A więc witam was w moim... Zagrajmy w World of Tanks. A czemu World of Tanks? Bo jest to genialna gra, znaczy zależy od gustu. Ale jak dla mnie jest to genialna gra, gra o, w swojej prostocie. No bo jeździsz czołgami, strzelasz, prawda? Ale był to genialny pomysł ze strony Wargaming. I powiem wam szczerze, że wielką frajdę grając w tą grę. Po pierwsze, historia. Budowa czołgu, gdzie, gdzie, jak on działa, gdzie, jak tam do niego dotrzeć, jak go uszkodzić i w ogóle ile zostały wyprodukowany, gdzie, w jakich warunkach i tak dalej. Ja na przykład nie lubię R P G, ale wiem, że ta gra to nie R P G, ale na przykład dziwi mnie to, że mi się spodobała. Bo to wszystko, że to trzeba... Ja na przykład lubię prostą grę. Idę, strzelam i koniec. Ale tutaj jadę, strzelam i sieję zagładę. Ho, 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 ho. Dobra. Idziemy sobie spokojnie na flagę. Tam przekopimy. No sorry. Przepraszam pana Tygrysa. A? Big Gates, że się tak zapytam po niemiecku. Wyjadę. Tum, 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 tum. Dawaj, Grigory, ciągnij za dawajchy. Że tak żargonem mój kolega zawsze tak mówi. I tak w sumie zareklamuję. A propos reklamy. Cóż, jeśli ktoś ma ochotę grać w World of Tanks i być w klanie, nasz klan, znaczy ja nie wiem, nie pytałem się w sumie, ale od piątego tieru przyjmujemy bez problemu. Artyleria bodajże czwarty. I ja sądzę, że klan jest fajny. Mamy T S A, mamy wszystko, co trzeba, żeby się można ze sobą porozumiewać. Nie mamy, nie wiem, takich totalnych dzieciaków w klanie. Nie wiem, jak wy oceniacie mój głos, ale ja mam szesnaście lat i brak mutacji, najprawdopodobniej. Cóż. A więc kampmy. Zaczekamy. O, opanowywanie bazy. Zaraz się dowiemy, co? Upsi, ale się wyjechał, stary.
Dorwaliśmy go. Piękny dźwięk. Uwielbiam to wręcz. Teraz, no nie wiem, czy wyjeżdżać tak na niego. Ale mi tak sztuki zaraz zwątpię, on zjedzie. Okej. O, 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 ale tamtego pana to ja już bym nie chciał spotkać. Może mamy taki zły czołg, który na pewno sobie nie poradzę. Z którym oczywiście. No i cóż. No coś jest. Tygrys, ale nie trafiony. Najgorzej jest artylerią. Tygrys zniszczył T trzydzieści cztery, typa T trzydzieści cztery. Tego syfa czy coś, no ale kampił. Kapował, o, kapował to się nazywa.
To musiał poczuć.
czterysta trzydzieści cztery, no jak na mnie, no to to jest naprawdę wysoka penetracja. Dlaczego polski głos w grze? Dlaczego? Ponieważ mieszkam w Niemczech i wszystko co polskie
W dziesiątkę.
bardzo lubię. Tym bardziej jak ktoś mówi po polsku. Co prawda tutaj dużo Polaków, ale zawsze to mile mieć grę po polsku. Przynajmniej dla mnie. Niektórzy narzekają, lepiej angielski. Niektórzy mają ruski. Łohoho, i się.
To musiało boleć.
czterysta cztery i uciekłem. Dobrze. Chyba nam coś nie, nie zniszczył. To nie. Przynajmniej. Co to jest? To nie fałka. Może? Nie, no fałka. Czyli on tu padł. O, o, tygrys. sześćset pięć. Tyle mu nie uszkodzę. Czy on mnie widzi? To może być dla mnie niezbyt miłe.
Niezły strzał!
O, trzysta sześć. A on zrykoszetował. Dobrze. Dobrze, dobrze skontowałem. Co mi w ogóle strzelił? Wieżę. Pod działo. Znaczy obok działa. Cóż. I podoba mi się taka gra. I... Uff.
Jednego mniej.
Jednego mniej. No i Sztugiel właśnie spamuje i to jest najgorsze, co może być. Tygrys jeszcze jeden. No w sumie nie zostało ich dużo, ale ja zostałem osaczony. I chyba wezwę pomoc. Ale ja muszę uciekać, panowie. Bo ja sobie sam z nimi nie poradzę na pewno. I my to zrobimy w taki sposób, że K W jeden na mnie wyjedzie. I prezencik za trzysta dwadzieścia trzy.
Trafienie krytyczne.
Znowu odbiłem.
Ładuj, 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 ładuj. Jeszcze jeden. Dobrze, trzy czołgi. O kurna. To będzie niemiłe spotkanie dla mnie. Chyba, że nie walnął zbiornik. Dobra, no nie walnę zbiornik i zginę. A żaden frajer mi nie pomoże.
Zawieszenie zniszczone.
Okej.
Utknęliśmy.
Nie jest źle, może się udać. I... Ops. No nie. Tak samo jak on mi wcześniej. Odbij, odbij. Ach. No to po mnie. To mnie teraz.
Wynośmy się stąd.
No i tylko się no nic, we dwóch. Ale im się udało. Ja nie wnikam. Nie wiem, kto wygra i nie mam zamiaru tego oglądać. A więc dziękuję za oglądanie tego filmu. I nara.